Antygona to grecka tragedia autorstwa Sofoklesa opowiadająca o dalszych losach potomków niejakiego Edypa. Edypa mogliście już poznać przy okazji mitu o Edypie. Najważniejsze jest to, że miał dwie córki, Antygonę i Ismenę, oraz dwóch synów, czyli Polinika i Eteokla. Cała akcja dzieje się na dworze królewskim w Tebach. Wracając, po śmierci swojego ojca, bracia ugadali się, że będą władać miastem na przemian, a mianowicie zmieniać się na tronie co rok. Jednak jak można było się spodziewać, jeden z nich, Eteokl, nie dotrzymał słowa, przez co rozpoczęła się bratobójcza walka. W efekcie dwóch synów pozabijało się na śmierć i nie został ani jeden. Przyjmując taki obrót spraw, władzę w Tebach przejmuje Kreon, czyli brat Jokasty, która była zarówno matką, jak i żoną Edypa. Tak, wiem, że to dziwne, niedługo później, nowy władca, Kreon, wydaje kontrowersyjny rozkaz. Nakazuje pochować ciało Eteokla, jednocześnie zabraniając pochówku Polinika, którego to uznaje za zdrajcę, złoczyńcę i bydlaka. Tej decyzji przeciwstawia się tytułowa Antygona, siostra braci, która uważa, że zgodnie z boskim prawem pochówek należy się obu zmarłym. Tutaj dochodzi do konfliktu prawa boskiego, które reprezentuje Antygona, i prawa ludzkiego, którego przedstawicielem jest Kreon. Jeżeli mają was zapytać o coś na lekcji, to pewnie o to. Zgodnie z własnym sumieniem Antygona, nie zważając na konsekwencje, postanawia pochować ciało Polinika, z czym kategorycznie nie zgadza się jej siostra Ismena. Nie pomaga więc Antygonie, ale obiecuje także, że jej nie sprzeda na komendzie Kreonowi. Więc w sumie git. Podczas rady starszych, zwołanej przez Kreona, do sali wchodzi strażnik, który oznajmia, że ktoś złamał prawo i rozpoczął proces pochówku wyklętego Polinika. Kreon wnerwia się niemiłosiernie i rozkazuje znaleźć potencjalnego zbrodniarza, gdyż w innym przypadku w obliczu jego szału ukarana zostanie cała straż. Trochę później pojawia się strażnik, w towarzystwie Antygony, którą przyłapał na gorącym uczynku. Ta przyznaje się Kreonowi do swojego czynu i wyjaśnia, że postępowała zgodnie z tradycją i boską wolą. Ten bez wahania skazuje ją na śmierć. Ismena, która była podejrzewana o współudział, ostatecznie nie zostaje ukarana, chociaż chciała w ramach solidarności z siostrą podjąć jej karę. Antygona ma zostać zamurowana na śmierć w grobowcu i umrzeć z nudów.
Tak się zresztą dzieje. W międzyczasie niejaki Hajmon, czyli syn Kreona, a także narzeczony Antygony, próbuje wybić ten debilny pomysł z głowy ojca. Tłumaczy mu, że z jego rozkazem zupełnie nie zgadzają się poddani, a czym jest władca bez poparcia swojego ludu. Kreon jednak nie chce słuchać swojego syna, a następnie ignoruje przepowiednie nadwornego wróżbity Terezjasza. Ten wypomina mu naruszenie boskich praw, ignorowanie woli poddanych i przepowiada mu klęskę i śmierć jego najbliższych. Ostatecznie Kreon dochodzi do refleksji i zmienia zdanie. Pragnie zezwolić na pochówek Polinika i uwolnić Antygonę. Oczywiście jest już wtedy za późno. Antygona zdołała powiesić się w swoim grobowcu, na widok czego Hajmon także popełnił samozabójstwo. Eurydyka, matka Hajmona i żona Kreona, na wieść o śmierci syna także odbiera sobie życie. Kreon, zrozpaczony, wraca na dwór, zdając sobie sprawę, że doprowadził do śmierci swoich najbliższych, tym samym realizując w pełni przepowiednie Terezjasza.